Co do fotela. Fotel kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych, słuchaj, na O L X. Piszę do gościa, umawiam się z nim, jadę oglądać. E, I moim celem było zbicie tej ceny z siedemdziesięciu pięciu złotych na pięćdziesiąt złotych. Niechętnie to robię, bo generalnie nie lubię nie doceniać wartości, która jest faktycznie, jak dla kogoś ten fotel jest warty siedemdziesiąt pięć złotych, to zazwyczaj wtedy płacę siedemdziesiąt pięć złotych, ale w tym przypadku w ogóle nie potrzebowałem fotela, więc powiedziałem sobie albo pięćdziesiąt złotych, albo wcale. No nic. I idę do gościa oglądać ten fotel, biorę ze sobą dwie próbki fugi szarej, ceramicznej od Atlasa, bo tego mam dużo, dostaję za nie, no to mi zawadzają w aucie. Idę z nim z tą fugą. Chce pan fugę ceramiczną? Dobra. I w ten sposób udało mi się zbić tą cenę do pięćdziesięciu złotych w zamian za tą fugę. Ale jeszcze go, gość mówi, a to może pan jeszcze płytki kładzie, <laughs> bo ja akurat muszę wymienić płytki na balkonie. A ja, a no tak się składa, że kładę. No i poszliśmy od razu na górę tam do niego, do mieszkania, pokazał mi balkon, tutaj tyle, tyle do zrobienia, do położenia płytek. Mówię, tak patrzę, patrzę, policzyłem sobie w głowie szybko, mówię tyle, a tyle będzie to kosztować. No i się dogadaliśmy i teraz czeka na nasz wolny termin najbliższy, nie? Ale dobra. <laughs> No i później jeszcze, <laughs> później jeszcze sobie wklepałem do programu do kosztorysowania szybko, czy w miarę dobrze to policzyłem i, i tam rozbieżność tego, co przeliczyłem na oko, wyceniłem, a tym kosztory, programem w kosztorysowaniu minęło się o dwadzieścia złotych, czyli nawet na oko dokładnie w ciągu pięciu minut wyceniłem to.
Kozak.
Cze- <laughs> Cześć, z tej strony Aleksander Śliwiński, ponownie OLLBUD. I dzisiaj podsumujemy sobie pierwszy sezon, bo pewnie jeszcze nie wiecie, a teraz już wiecie, że dzielimy sobie działania na YouTubie na sezony i właśnie będziemy kończyć pierwszy sezon. I teraz zobaczycie ostatni raz jeszcze stare już intro. Teraz w tym podsumowaniu powiem wam mniej więcej o statystykach naszego kanału. Ilu was jest, ile chcemy, chcemy, żeby was jeszcze było, ile razy wyświetliliście nasze filmy, ile godzin spędziliście nad naszymi filmami. Powiem też co nieco o ekipie, bo nie działam sam. Jeszcze na koniec postaram się przeczytać, skomentować niektóre komentarze, ale to zaraz. I tak, pierwszy nasz odcinek pojawił się drugiego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli prawie, a właściwie chyba okrągłe nawet półtora roku temu. I był to film pod tytułem Jak zacisnąć złącze kompresyjne na kabel koncentryczny R G jedenaście. Najlepszy film to film, który miał osiem tysięcy wyświetleń i był to film pod tytułem Jak wyrównać podłogę zaprawą Atlas Z W trzysta trzydzieści. Film z dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Był to film też tak amatorsko nagrany z ręki. Nie mieliśmy wtedy jeszcze pomysłu, co i jak nagrywać, a było to takie przesmarowanie, a to chyba jeszcze o tym powiem.
Przesmarowanie podłoża pod wylewkę, jeszcze później pod styropian. Najlepszy short to jest short z hashtagami Festool Roadshow dwa tysiące dwadzieścia dwa, czyli yy, taka impreza, którą firma Festool z narzędziami organizuje raz w roku u nas w Krakowie. No to też się zawsze staram tam pojawić, fajne konkursy, fajne pokazy narzędzi i inne. Short ten miał trzynaście i pół tysiąca wyświetleń, wtedy też dało nam to trochę subskrypcji fajnych. Łącznie spędziliście nad naszymi odcinkami, nad naszymi filmami tysiąc siedemset godzin, za co Wam serdecznie dziękuję. Jestem pod wrażeniem, cieszę się, że Wam się z tego co widać te filmy podobają. Na ten moment nagrywania jest sto pięćdziesiąt jeden subskrypcji. Próg, który przekroczyliśmy, po którym kończymy pierwszy sezon, po którym postanowiliśmy przenieść się z pierwszego sezonu na drugi sezon, to było sto subskryp-, sto subskrypcji, czyli trochę pracy nam jeszcze zajęło nagranie tego podsumowania, ale w końcu się udało. sto subskrypcji. Następny próg, jaki planujemy zrobić, to tysiąc subskrypcji. Zaraz powiem też, z czym to się wiąże, i później jeszcze kolejny sezon to będzie, mam nadzieję, dziesięć tysięcy subskrypcji, jeśli pójdzie to tak fajnie i dobrze, jak idzie do tej pory. Łącznie, łącznie nagraliśmy na ten moment siedemdziesiąt jeden filmów, czyli myślę, że dosyć sporo czasu i pracy włożyliśmy w to, bo twarzą tego kanału jakby się nie da ukryć, jestem ja, ale za obiektywem, za kamerą jeszcze pracuje kilka osób, które też mają na to wpływ. Montażysta, który montuje to, kamerzysta, który to nagrywa, dźwiękowiec, który pracuje też nad dźwiękiem, grafik, który pracuje nad miniaturkami, jest też czasami ktoś inny, jak jeden operator kamery nie może, no to jest też inny. Jest nad tym sporo pracy, jest włożone sporo wysiłków w to, też trochę pieniędzy, więc tym bardziej doceniam i cieszę się, że nie idzie to na marne. Najlepszy film, jaki według mnie udało nam się zrobić, to test wierteł Milwaukee. Myślę, że podoba się nie tylko mi ujęcie wierteł, prezentacja tych wierteł, jak ktoś tam napisał, prawie jak prezentacja samochodu. I no, nie da się ukryć, że jest to też efektem naszego doskonalenia kanału, bo jest to jeden ze świeższych odcinków. Następnym razem też zdradzimy, co będzie w drugim sezonie, bo zrobimy jeszcze, nagra-, nagramy za tydzień zapowiedź drugiego sezonu. I staramy się też, staramy się niezmiennie nagrywać te, publikować te filmy na niedzielę na godzinę szesnastą. Myślę, że to nie ulegnie zmianie, a jak ulegnie, no to myślę, że i tak będzie to regularne. Koniec części, <laughs> koniec części pierwszej, teraz komentujemy komentarze.
Na koniec odcinka jeszcze będzie konkurs, także nie uciekajcie za wcześnie. Teraz będziemy komentować komentarze i od najstarszego. Może nie wszystkie, bo nie wszystkie jest sens komentować, ale większość pewnie tak. Pierwszy komentarz, jaki się pojawił rok temu ponad, do testu otwornic diamentowych Falontech z Allegro. Co ciekawe, niektóre otwornice dalej jeszcze, nie wszystkie, ale te, które rzadko używamy, dalej jeszcze nam służą, dalej te otwory wiercą. Jestem pełen podziwu, że za tak małą cenę te otwornice jeszcze działają i w grę się wiercą. Świetny pomysł z tymi gąbkami, pozdrawiam. Owszem, pomysł jest fajny, ale niedoskonały. Zobaczyłem go gdzieś kiedyś na jakimś zagranicznym szorcie, krótkim filmiku, jako taki patent budowlany, jako taki tip. I też go pokazałem na tym odcinku, bo im więcej osób go pozna, tym lepiej dla każdego, nie? Win-win. Natomiast ma on pewne wady, bo te gąbki, jak ich nie wyciągniemy, to one nam powodują korozję tych otwornic, więc też trzeba rozsądnie korzystać z tego patentu. U nas niektóre otwornice skorodowały. No i też te gąbki przy takich obrotach, przy obrotach szlifierki, która nie ma regulacji obrotów, te gąbki za szybko wysychają, więc to otwornica, jeśli nie jest chłodzona cały czas stale, to czasami lepiej, żeby nie była chłodzona w ogóle, więc albo niech to będzie wiercenie otworów na sucho cały czas, albo cały czas na mokro. Komentarz do odcinka pod tytułem Jak zacisnąć złącze kompresy-, kompresyjne na kabel koncentryczny R G jedenaście. I to był komentarz kogoś, kogo pewnie kojarzę z widzenia, bo napisał mi tu o imieniu Olek, opanuj się, bo robisz to źle. Do dzisiaj nie dowiedziałem się, co konkretnie robię źle. Ja do teraz też nie jestem w stanie na to pyta-, na to, na ten zarzut odpowiedzieć, bo przejrzałem ten odcinek wiele razy. Trochę się przejąłem tym komentarzem, jako że był to <laughs> drugi komentarz. No i nie uważam, żeby coś tu było źle robione. Na pewno pominąłem wiele rzeczy, wiele rzeczy nie powiedziałem, ale dla kogoś, kto robi to, nie wie jak to robić, to może się okazać pomocny ten odcinek. Następny komentarz do takiego filmiku osiemdziesiąt metrów źle przyklejonych płytek. Nie popełniaj tego błędu. To dotyczyło płytek chyba, który, które odrywaliśmy rękami. Tak się zdarza często i jest to rezultatem różnych błędów. Nie będę teraz tutaj wchodził w szczegóły. Komentarz. Niestety w mojej pracy często spotykam się z takimi nieruchomościami. Źle wykonane remonty lub są niestarannie wykonane prace wykończeniowe. I owszem, zgadza się to. Tutaj też napisałem, też często poprawiamy po takich wykonawcach, bo często inwestorzy nie doceniają firmy, która robi coś legalnie, na działalność zarejestrowaną z ubezpieczeniem, z doświadczeniem. Często wolą wybrać najczęściej taniej, Nie zawsze się taniej równa się lepiej, ale taniej z kimś bez umowy, często bez udokumentowanego, udokumentowanego doświadczenia, wiedzy do i umowy, ubezpieczenia czegokolwiek i dopiero po fakcie, po wypadku, jak coś się stanie, jak się okaże, że coś jest źle zrobione albo wyniknie jakaś awaria, dopiero wtedy doceniają te ekipy, którym no, trzeba dopłacić nawet ten V A T chociażby za to, że pracują na umowę i zawsze wystawiają fakturę. No i niestety to jest tak, że taka ekipa już wchodzi jako druga poprawiać po tej pierwszej. A Polak lepiej, żeby był mądrzejszy przed szkodą niż po szkodzie. Następny komentarz to jest otwornic diamentowych Falontex Allegro. Komentarz, który brzmi: oprócz sześćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem i trzydzieści pięć, które na-, najbardziej potrzebne są. Chodzi o średnicę sześćdziesiąt osiem i trzydzieści pięć milimetrów. No i tutaj też to skomentowaliśmy. Zależy, pod co będziesz wiercił. My najczęściej wymieniamy sześć milimetrów, bo na kołki do montażu kabiny, słuchawki i innych taką średnicę kołków najczęściej używamy. E, więc te sześć milimetrów, trzydzieści pięć milimetrów podpuszki elektryczne też, też z nich korzystamy i teraz coraz częściej wiercimy otwory na puszki elektryczne po przyklejeniu płytek, czyli przed przyklejeniem płytek wymierzamy dokładnie i notujemy gdzieś w notesie, a najlepiej gdzieś na grupie na WhatsAppie wymiary tych puszek, gdzie one się znajdują, żeby się nie zgubiło, i po przyklejeniu płytek, jak te płytki zwiążą, wtedy dopiero wiercimy te otwory na puszki w tych płytkach. Dlaczego? Możecie spytać w komentarzu, wtedy postaramy się nagrać o tym osobny odcinek. To jest też długi temat. Następnie komentarz do filmu znowu osiemdziesiąt metrów źle przyklejonych płytek. Niekoniecznie, zależy od gęstości kleju, temperatury powietrza, wilgotności, ile czasu był na ścianie przed dociśnięciem płytki, czy nie zdążył zrobić się kożuch z wierzchu kleju. Można bez smarowania płytki, ale zrobi tak tylko dobry glazurnik. I to wszystko się zgadza, tutaj nie będę nic dopowiadał. Tak jak tutaj też podkreśliłem, to w opisie tego filmu dopisaliśmy, bo nie wszystko byłem w stanie powiedzieć od razu na filmie. Następny komentarz do naszego jakby teledysku, klipu takiego, nie wiem czy widzieliście, filmowy, filmowy kawałek, niby rap, <laughs> tyle, takie coś. Komentarz bardzo miły, dobry shit, ciągnij dalej gościu. Dobra, i tutaj takie generalnie też często pojawiają się fajne, miłe komentarze, które brzmią super robota, super efekt i tym podobne. Za wszystkie hurtowo bardzo dziękuję. Dają one nam zachętę dzięki temu do dalszej. Wykańczamy narożniki aluminiowe, jak je montujemy. Komentarz. Witam, dobrze pokazane i wyjaśnione, łapka w górę, pozdrawiam. Cieszę się, utwierdza mnie to jeszcze bardziej w przekonaniu, że dobrze jest to zrobione, dobrze pokazany montaż narożnika. Wiedza, którą przekazuję w tych filmach, w tych odcinkach, nie jest tylko wyłącznie moja, ona jest też w dużej mierze zasługą Innych fachowców, doradców technicznych z różnych firm, producentów materiałów, fachowców, którzy robią w zawodzie wiele, wiele lat, też posiadają dużą wiedzę własnych prób i błędów, więc to jest taki zbiór wiedzy zebrany w pigułkę i przekazany w filmie. Owszem, błędy i niewiedza też się zdarzają, staram się jednak coś, czego nie wiem, mówić jak najmniej, ale mi się zdarza. No ale też widzę, że w komentarzach to tego mi nie zapominacie i też jestem za to wdzięczny, bo krytyka jest też mile widziana. Dalej. Sztukateria jak zymsy, montaż listew przysufitowych. Komentarz. Witam, przydatny materiał, na mnie też czeka montaż takich listew. Życzę szybkiego rozwoju kanału. Pozdrawiam i oczywiście łapka w górę. Dziękuję bardzo, cieszę się znowu. Jak zamontować gniazdko elektryczne? Szybki poradnik. To był faktycznie taki szybki filmik, wolałem, woleliśmy go nagrać niż nie nagrać i jednak okazał się, jak widać, pomocny. Cieszę się też bardzo z tego powodu. Tutaj znowu pomocny materiał. Widać fach w ręku. Pozdrawiam. Barlinek Festool Grafit. Naprawa pękniętej posadzki, żywica epoksydowa, Atlas E P O S poradnik. Yy, witam, bardzo dobry materiał, sam kiedyś szukałem takich informacji, widać, że masz pojęcie. Pozdrawiam i łapka w górę. Dokładnie tak jak tutaj komentujący napisał, sam kiedyś szukałem takich informacji. Ten odcinek powstał głównie dlatego, że ja też szukałem takich informacji, jak posługiwać się żywicą, zwłaszcza tutaj epoksydową. Przy okazji epoksydowa to jest do podłoży ustabilizowanych, a poliuretanowa do nieustabilizowanych. Szukałem takich informacji i nie znalazłem. I czułem, że jak nagram taki odcinek, to będzie on miał jakieś zainteresowanie, bo jest to odcinek jakikolwiek, który coś tam mówi, o czymś tam informuje w związku z obsługą żywicy. Też nie wszystko zdążyłem tutaj opowiedzieć, no ale mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja nagrać coś więcej z żywicą. Jaką gładź szpachlową kupić? Fox Maestro versus Flügger L S R. Porównanie. Komentarz. Znaczenie ma również wałek, jakim nakładasz gładkość ściany, paca, której używasz. Do dzisiaj nie odpowiedziałem na ten komentarz, bo nie wiem, co na niego odpowiedzieć. Ale tutaj to się zgadza. W większości przypadków ma znaczenie wałek, bo są wałki lepszej jakości i gorszej jakości. W tym przypadku dostałem darmową próbkę wałku do nakładania gładzi od firmy Flügger. O tym też nie mówiliśmy do tej pory, o tym nie wiecie, teraz już będziecie wiedzieć. I jest to fajny wałek, rzadko gubi włosy. Tańsze wałki z marketu lubią gubić te włosia, włosy wtedy, kiedy nie trzeba, no i trzeba palcami później te włosy wyciągać z gładzi ze ściany, to jest męczące, wkurzające. Naprawa pękniętej posadzki, znowu żywica epoksydowa Atlas E P O S. Komentarz. Czym uzupełnić brakujące krawędzie balkonu i popękane? Na podstawie tego komentarza nie jestem w stanie nic doradzić, a przynajmniej nic sensownego, dopóki nie zobaczę zdjęć jakichkolwiek, bo przypadek nieco indywidualny, a na pewno mogą być dwie różne wersje zachowania się potraktowania takich pęknięć. Dlatego proszę tutaj o wysłanie na naszego maila olbud małpa ollimport kropka p l. Wtedy jesteśmy w stanie coś doradzić. Śmiało wysyłajcie nam takie rzeczy. Jeśli macie jakieś pytania, tematy do pomocy, to ile możemy, tyle pomożemy. Następnie znowu filmik nasz cennik usług budowlanych, wykaz z omówieniem. Komentarz. Pewnie usuniesz ten komentarz, ale ta cała robota i te ceny to kosmos i komedia. Nie dziwię się, że szukasz klientów na YouTubie, bo prawdziwi fachowcy po prostu ich mają. Za pół ceny, te ceny to kosmos. A patrząc na wasze filmy nie dałbym pół ceny. Rzeczy cudze się zabezpiecza folią czy kartonem, u was jest źle. Idź do firmy, naucz się roboty, a potem ucz roboty innych. Nie pozdrawiam. I co do tego komentarza, tutaj nie jestem w stanie stwierdzić, po jakiej stronie oponuje ta osoba, czy jest to właściciel jakiejś firmy remontowej, czy klient, bo ta osoba próbuje jakby pokazać, że ma kompetencje i jako inwestor, i jako właściciel firmy budowlanej, a nic z tego tutaj nie wynika z tego nic. Nie jestem w stanie, nie usuwam tego komentarza, no bo nie ma po co, ale też nie da, nie można się do niego odnieść, bo jest on według mnie niekompetentny. Znowu tutaj nie można narzucać komuś ceny, powiedzieć, czy coś powinno kosztować tyle, czy nie. Kosztuje tyle i już. Mamy wolny rynek, każdy decyduje, ile chce na coś, ile chce za coś zapłacić, czy sto, i płaci tyle, ile jest dla niego warte. Nie szukamy klientów przez YouTube'a, to jest efekt uboczny akurat. Na YouTubie robimy to, co lubimy, czyli nagry-, nagrywamy te filmiki, jak widać, nie wszystkie zawsze dotyczą stricte pracy budowlanej. Dalej, jak wyrównać podłogę zaprawą Atlas Z W trzysta trzydzieści? Py-, komentarz, pytanie, w czym ma nam niby pomóc? Słuszne pytanie, bo akurat ten filmik, tak jak wspomniałem, był jeden z pierwszych. Takie jakby macanie YouTube'a, takie przełamanie bariery, żeby wrzucić coś, jakiś filmik. Jednak ma on dużo wyświetleń i łapek w górę, więc pewnie komuś się to przydało. Mieliśmy wtedy też pierwszy raz do czynienia z tą zaprawą, później już kolejne razy było nam łatwiej ją obsługiwać. Natomiast no, myślę, że może filmik pomóc w tym, jeśli ktoś nie wie, jak rzadkie to powinno być, jak to się rozprowadza, łat-, czy łatwo, czy trudno, w jaki sposób. No, myślę, że dla przynajmniej, jeśli dla chociaż jednej osoby jest to filmik pomocy, no to, to pomógł i ważne, że pomógł. Następny komentarz do shorta Festool Roadshow. Where do I order the table saw? Gdzie mogę zamówić ten stół? Że na stronie festool kropka com, bo piła Festoola, stół Festoola. Fajna sprawa, jak tu też na filmiku widać, piła natychmiast reaguje na bodźce inne niż drewno, czyli jeśli pod piłę wejdzie palec, a tutaj imitac-, palec imituje parówka, to piła natychmiast się zatrzymuje, przerywa pracę, żeby nasz palec, jeśli się tam dostanie, był cały podczas cięcia.
Warto zainwestować w coś takiego, w takie bezpieczne urządzenie, jeśli działamy w takim temacie. Dobra, dalej. Remont, początek pracy u inwestora, etap wyburzania. Komentarz. Witam, mnie w najbliższych dniach też czeka demolka, kucie, przenoszenie instalacji i tym podobne. Najgorzej ruszyć z tym wszystkim. No, to się zgadza akurat. Im wcześniejszy etap remontu, tym jest on psychicznie do zniesienia trudniejszy. I też jest więcej pyłu chyba na początkowym etapie. No ale jak się już przez to przejdzie, zwłaszcza jak się dobrze zabezpieczy, no to posprząta, to już idzie z górki. Znowu naprawa pękniętej posadzki żywica E P S. Komentarz Atlas E P S. Bardzo fajny materiał do zszywania posadzek. Proponuję kupić klamry metalowe. Będzie większa pewność, że będzie wszystko się trzymać kupy. Teoretycznie producent zaleca użycie piasku kwarcowego, ale w sumie ten żółty jest całkiem spoko. A do mieszania komponentów proponuję zaopatrzyć się w kubek lakierniczy, gdzie jest podziałka dwa do jednego. I wtedy bez problemu można różne ilości mieszać, nie trzeba wszystkiego naraz. Tak, zgadza się, do zszywania posadzek klamry metalowe powinny być, takie jakby ząbkowe. Nacinamy wtedy w poprzek rysy szlifierką otwory i zalewamy je, zszywamy nimi żywicą, ale nie zawsze, bo jeśli jest węższe, dosyć wą-, wąskie rysy, to nie ma takiej potrzeby, ale też z wykorzystaniem klamry. Kiedyś postar-, postaramy się nagrać odcinek. Piasek właśnie, no piasek kwarcowy producent zaleca. My mieli żółty akurat, więc taki wykorzystaliśmy, no ale też swoją funkcję spełnia. Yy, kubek lakierniczy, podziałka dwa do jednego też dobry pomysł, ale ja używam wagi praktycznie zawsze, yy, i, i tutaj też ten podział dokładnie jesteśmy w stanie rozmierzyć. Nasz cennik usług budowlanych, wykaz z zamówieniem, cyrk z towarem, aby oszukać. Nie wiem, o co chodzi tutaj komentującemu, więc będę wdzięczny za rozwinięcie wypowiedzi, bo cyrk to jest raz w roku u nas w Krakowie. To bardzo fajny, zapraszamy. Tam sobie małpy biegają, skaczą albo wytresowane tygrysy, też fajne widowisko. Szkolenie glazurnicze Atlas, jak wygląda, czy warto, a komu to potrzebne? Tak jak tu pisałem, sam koszt nieduży, bo to dwieście złotych, natomiast na to składa się dużo innych trudniejszych rzeczy niż zebranie tego dwieście złotych. Czas oczekiwania, długo czekaliśmy na dostanie się do, na to szkolenie. Produktów Atlasa wiele, czyli punktów, które tam trzeba wysłać. Tam parę jeszcze innych wymagań, ale to w tej chwili nie przytoczę, nie pamiętam. Jak będziecie zainteresowani, wejdźcie sobie na stronę Atlasa, tam w odpowiedniej zakładce jest opisane wszystko. A propos certyfikacji Atlas, jest też certyfikacja Mapei. Z tym, że z Mapeyem ja próbuję się skontaktować i jest mi trudno się skontaktować, jakoś tak parę maili wysłałem i brak odpowiedzi. Jak wyrównać podłogę zaprawą Atlas Z W trzysta trzydzieści? Komentarz: nic nie wspominasz o przygotowaniu warstwy kontaktowej, a takie, o takiej piszę w karcie technicznej. Czy to nie jest konieczne? W tym przypadku, tak jak pisałem tu w komentarzu, Podłoże nie było aż tak chłonne, żebyśmy musieli według mnie przynajmniej to zagruntować. Nie gruntowaliśmy, natomiast jeśli podłoże jest faktycznie chłonne, powinniśmy zagruntować, wyrównać tą chłonność podłoża. Nie tylko gruntem akrylowym, bo jeśli na przykład podłożem jest na przykład żelbet, który jest bardzo mało chłonny, no to robimy warstwę szczepną, gruntem szczepnym, ewentualnie, ewentualnie mostek szczepny. Komentarz do filmiku nasz cennik usług budowlanych. Ludzie, chyba was powaliło z tymi cenami. Kosmos. No tutaj już a propos komentarz, komentowania cen, no to już mówiłem. Pewnie rozumią, skąd się biorą ceny usług, zwłaszcza z materiałem. Testujemy przystawki glazurnicze, a komu to potrzebne, przydają się. Promo jak z premiery Porsche. No to tutaj zawdzięczamy znowu tą, to, te ujęcia narzędzi, takie fajne, ciekawe naszemu kamerzyście, operatorowi, montażyście, całej ekipie. Pozdrawiamy. Wiertarka robi brrr, wiertła uniwersalne Milwaukee. Komentarz. Załóż je do Impacta, wtedy lepiej wiercą. Polecam również wiertła Milwaukee Shockwave H S S G Teen Red Hex. Oczywiście wiercąc zakrętarką udarową, nie wkrętarką. Udar lekko bije, a wiertło wrzyna się jak w masło. Chwila i jest otwór w grubej stali. Pewnie tak, ale w tym teście to i tak te wiertła wchodziły jak w masło. Zresztą nie były to moje wiertła, musiałem je zwrócić. No był to, był to taki test na pokazanie. Pewnie nie jednemu, nie jednej osobie się spodobało i przydało. Jak zamontować grzejnik? Montaż grzejnika na zaworach P E X w łazience. A widzisz i błąd, bo nie zamontowałeś maskownik na płytkach między grzejnikiem a połączeniem z instalacją wodną. Yy, tak, zgadza się, błąd. Nie było tego na filmiku, ale później zamontowaliśmy maskownice takie, które się nakłada później. Co dalej? Kerakoll, fuga, test z omówieniem. Komentarz oddziału marketingu Kerakoll Polska. Bardzo nam miło za komentarz, dzięki. Filmik short, znowu remont klienta fachowiec, dowcip. Z perspek- komentarz z perspektywy klienta to wygląda zupełnie inaczej. Zgadza się, na pewno. Odniosę się, bo co konkretnie autorka miała na myśli w tym komentarzu, nie wiem. Ale zgadza się, każde, każdy punkt widzenia jest inny. Perspektywa klienta, perspektywa wykonawcy jest zawsze inna. Tyle jeśli chodzi o komentarze. Co dalej, co dalej mamy tutaj? Konkurs. To jest puste akurat, nowe, świeże, do wygrania. Takie coś. Nie będę mówił, co to jest. Konkurs. Co trzeba zrobić, żeby to wygrać? Trzeba po pierwsze skomentować ten film. Najciekawszy komentarz, który dostanie najwięcej łapkę, łapek w górę, wygra. Dam, dajmy wam na to dwa miesiące czasu. Myślę, że ok. I oprócz tego też roz-, udostępnijcie ten film u siebie gdzieś na Facebooku, na Instagramie, na na innych mediach społecznościowych i też zachęćcie do konkursu, do oglądnięcia odcinka inne osoby, innych znajomych. I tym odcinkiem zamykamy pierwszy sezon. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapkach w górę, a przy subskrypcji kanału dzwonek. <laughs> Cześć!